Czekaj, no ale biegnij, no nie mogę, no nie.
Ja nie mogę, to jest... No gdzie mam biec? On jest wszędzie!
Nie wiem,
Patrz, bez dźwięków nie ma szans, nie przestraszę się, bo najbardziej na mnie dźwięki działają. Ty, on raz po niebiesku, raz po...
6, 3, 3, 6.
Nie, 1, 3, 6! 1, 1, 6, 1, 3, 6, 3, 3, 6!
1, 3, 6, 3, 3, 6. Kurwa!
Heka, tulenka.
O nie.
O nie.
Hejka, tu leka.
Wiecie, że
Ja wiążę tylko raz buty.
Patryk nosi buty na rzep.
<laughs> Na pewno. Nie, ale dajcie znać.
Naprawdę. No co nie, teraz nie przed kamerą, nie, a tak to mówisz mi: Maciek, patrz, ale mam fajne rzepy w butach, ty takich nie masz, zostaw mnie w spokoju.
Dajcie znać w komentarzach, kto też tak robi. Już opowiadam.
Kto ma z was buty na rzepy?
Jak kupuję nowe buty, gdzie kupuję buty, bo <laughs> nie, kupuję buty, to wiążę je od środka i później już nie muszę je wiązać następnym razem.
Na rzepy, pamiętajcie. Na rzepy. Ci spadają, dlatego potem kupujesz na rzepy.
I to jest... Nie spadają mi, bo je wiążę od środka.
Wiesz co, ja bym zrobił jedną rzecz.
Ja bym na przykład zasubskrybował, dał lajka i zostawił komentarz.
Dokładnie tak, bo jak będzie 10 tysięcy łapek, teraz nie 7, bo 7 to za mało, oni są za dobrzy na to.
Tyle? Dobrzy są, dobrzy, no.
Także 10 koła lajków i lecimy z kolejnym odcinkiem z horroru. Jak widzicie, za nami krwiste tło, specjalnie przygotowane po ten odcinek. Berety, kaszkiety. A chciałbym ci zrobić niespodziankę.
Boję się, ale no możesz, no.
Bo jest challenge. Patryko, ile masz obserwujących na Instagramie? To jest bardzo ważne zadanie.
8767.
Czyli brakuje ci około 1200 coś, nie?
Tak.
Tak. <laughs> Jeśli Patryk wbije pod Instagramem 10 tysięcy obserwujących, bo mnie wkurza, że ty masz 9 z przodu. 9 to jest Lewangolski, ty nie możesz być Lewangolski, ty musisz być Patrykowski.
Ja muszę być Messi, nie? 10. O!
Także dobijamy mu 10 tysięcy, jeśli nie będzie, obrażę się i wyjdę z tego pokoju, okej?
Nie no. 10 tyś to jakoś to wygląda, nie?
Tyś, no. <laughs> Tyś, tyś, jak Błoński na trailerze.
Chyba jak każdy, nie?
Tyś, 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 tyś. <laughs> Ostatnio grałeś całą grę, to może ja chociaż zacznę teraz.
Nie, <laughs> ty grasz cały odcinek teraz.
<laughs> Nie!
Grasz cały odcinek, nie interesuje mnie to.
Nie ma opcji! Nie namówicie mnie!
Nie no, grasz cały odcinek.
Nie ma opcji! Nie ma opcji!
<laughs> Może ci się będzie tak dobrze grał jak mi ostatnio, że nawet...
Nie ma opcji! No to lecimy z pierwszym horrorem, który się nazywa In-House 3D Game Jam. <laughs> Bo wiesz, bo w drzemie <laughs> siła drzemie.
Karlak drzemie.
No to co, zaczynamy! Let's go, guys! Słyszysz, już są nawet straszne dźwięki wybierania.
Nie, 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 to jest... To pod beat. Nie, nie dawaj!
O, co to było?
Nie wiem, gramy, dawaj, easy, bo...
Dobra, gramy, nie ma co. Stranded, ty, jakiś robot się odezwał. Dobra, keyboard, left click, space, spam.
Randich?
Co to spam? Mam spamować? Spamujcie w komentarzach, że uwielbiacie horrory w naszym wykonaniu. Znowu jesteśmy w jakimś muzeum.
Ej.
O, tym razem...
O, ciche.
<laughs> Tym razem nie, tu już musimy zmienić historię. O, to są nasi przodkowie. Tylko że oni kapelusze mieli, nie berety, my po taniości lecimy.
Kto tu tak se śpiewa pięknie? Kurw!
Ale ja się przestraszyłem.
Daniel, don't listen to those
Daniel!
Daniel!
Co ty tu robisz?
I can fix you. Just a few more electrocutions and they'll be gone.
Wszystko rozumiem.
I'm coming for you.
Spam, spam!
Aha, uciekać, uciekaj od niego.
Leż! Czy on jest... Czekaj! Aaa!
Uciekaj od niego.
Dobra, mam klucz, mam klucz!
No i uciekaj, uciekaj.
Dobra, czekaj, czekaj, bo ma... <laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> Powalony ten ziomek, uciekamy!
Dobrze mu zrobiłeś.
Ale...
Here it is, the exit on the right.
To on co po niemiecku nawija tej!
Shut. Okay, run, Daniel.
Rondo!
Rondonio!
<laughs> Rondo!
Rondo w cichym!
Jezu! Uciekaj! No ale biegnij!
Kurde, ja nie mogę, to jest...
No nie mogę, no nie!
No gdzie ma biec? On jest wszędzie!
No nie wiem, bieg...
Ej, dobra, już się go nie przestraszę. Nie ma szans. Kamy mamy uciekać, on biegnie cały czas za nami, on za chwilę na ryj wyskoczy.
No nie, czekaj. <laughs>
Jest tu, biegnie, dawaj, na pyrkę go, pięknie, FMMA 8, 9 w sumie już.
Ej, otworzył ci drzwi, sprawdź tu, co tu było. Aha, to to co wcześniej.
Dzień dobry. Ty, tu się nie... O, dobra, kot! 4, 3... Ej, nie mogę, bo za każdym razem jak widzę, jak on na mnie biegnie, to mam wrażenie, jakbym miał mi z buta zadupcyć i koniec gry, wiesz, a ja nie chcę przegrać po prostu. Ej, nie, dobra, nie mogę w to, kurde!
Dawaj, dawaj!
Zostaw mnie w spokoju, ty spaślaku gruby!
Próbuj otwierać drzwi. Sprawdzaj te drzwi po prawej.
Co ty robisz w ogóle? Ej, on jest pogięty, jakie drzwi?
Tam po prawej.
Tutaj, ej, dobra, bo tu jest stres.
Po prawej, za tobą! Tam są drzwi.
Dobra, czekaj, trzeba go uśpić, łokieto.
Let's turn back. We don't know what's beyond this door.
Ty, on raz po niemiecku, raz po hiszpańsku. Kurwa! Nie, ej, nie mogę w to grać, pierdzielę!
<laughs>
Za dużo się tu dzieje, to może nie jest jakoś super straszne, ale powaliło tego ziomka.
Nie dość, że komputer to jeszcze gra.
Weź, no nie, ja tu nie wytrzymam. Dobra, leż, leż, czekaj, na pyrkę.
No i teraz lecisz z tematem. O, komputer.
O, office, office. Dzwonię po policję.
That's the code,
1, 1, 6.
Zapamiętaj kod.
Dobra, jak końcówkę? 3, 3, 6. Dobra, 1, 3, 6.
<laughs> 1, 1, 6, 3, 6. Ja!
1, 3, 6.
Nie 1, 3, 6!
3, 3, 6.
1, 1, 6, 1, 3, 6, 3, 3, 6!
1, 3, 6. 3, 3, 6. Kurwa!
1, 1, 6, 1, 3, 6, 3, 3, 6.
Ty zapamiętaj 1, 1, 6.
Wszystko już zapamiętałem. On jest szybki!
Okay, bro.
No i pan jak on biegnie, ty powaliło mu się w głowie, ty ziomek, daj mi spokój, weź!
6, 1.
Gdzie był ten kod? Okej, czyli tak. 1, 1, 6, spierdzielaj, spierdzielaj!
6. 1, 3, 6.
Oops. I keep losing.
Pewnie z 20 razy cię może złapać, dajmy.
Pierdzielę, teraz ty grasz, ja już przeszedłem tą grę.
<laughs> Władzi.
Teraz ty. Ja wiem, że on mi za chwilę wyskoczy, ale i tak to jest taka, wiesz, sztuczna inteligencja komputera, która wpływa na wszelkie moje zastanowienia przedwczesne, no. Czego nie rozumiesz?
Okej.
Ej, ale właśnie sama nazwa mówi Dead Stress. Postresuj się troszkę.
Ej, chciałem ci tylko coś powiedzieć, że to było easy. <laughs>
Nieprawda! Ja tu widzę hard. Gdzie ty tu widzisz easy? To jest hard.
Nie dawaj mi ten!
That's the code, bro.
No mówiłem 1, 1, 6, 1, 3, 6, 3, 3, 6.
1, 1, 6. No to dobrze powiedziałem.
No i co, i Rib był?
1, 1, 6, 1, 3, 6, 3, 3, 6.
Tak, i idziemy.
Dobra.
No i idź tam szybko i uważaj, bo biegnie debil.
Gdzie? Kurde, odwrócił mnie.
Władek, jak ty kodu nie potrafisz znaleźć nawet.
Gdzie to było?
No właśnie tam, tu jest play, znaczy start. No jeszcze dwa razy cię złapię i już... Oj, musisz z drugiej strony, tak, tak.
A to z drugiej strony.
3, 2, 1.
No i łatwo. 1, 1, 6, 1, 3, 6.
Let's just go check again.
A, czyli po kolei musisz chyba wpisywać. Teraz zielony. O, 1, 3, 6. 1, 3, 6. Klikaj, 3, 3, 6. Klikaj!
Yeah. It's okay.
You escaped!
Wygrałem.
Bros can thank.
A, bo ty wiedziałeś, o co chodzi w tej grze! Tak jest!
Wygrałem!
Tak jest!
Wygrałem! Nie!
Normalnie za chwilę, no.
Aha. Ja wezmę większy kaliber.
<laughs> Ja wiem, że wiesz! Zostaw! Zrobimy tak kiedyś.
Nie.
Rozwalę ci gitarę na głowie. Fajny pomysł, nie?
Jak zostawicie 110 tysięcy łapek.
To Patriko dostanie na łeb gitarą.
Tysięcy!
O nie, dobra, to już widać, że jest takie...
Gdzie ja mam wyjść?
Ej, zauważyłeś, że te gry, które mało ważą, są krótsze, mają bardziej takie screamery, są troszkę straszniejsze nawet momentami. Stamina ci schodzi.
Aha. <laughs>
Ej, dobra, czy już widać, że ta gra będzie powalona? Łazisz w labiryncie, jakichś w łazienkach i za chwilę będziecie znowu coś gonić. I to jest przedupczone. To ty tak jęczysz?
No ja tego
Nie stój w miejscu, bo do ciebie przyjdzie, no.
oddycham tak. Dobra, idę w prawo. O kur... Nie!
Co to w ogóle jest?
Aj pierdolę. No co ja miałem zrobić? Ej, jest, no ale co? Jak ja miałem mu uciec?
Ej, załatwiamy, nie na następny odcinek, ale na następny, następny tętnomierze, żeby dać i zobaczyć, ile kto ma z nas tętna.
O, i to będzie dobre, bo jak ktoś będzie udawał, że się boi, to będzie to widać.
Oj. Będzie to widać. Ja chcę to dać, bo zdaje mi się, że ludzie myślą, że ja udaję <laughs> czasami. A to tak nie działa. Ja wam to udowodnię na tętnomierzu kiedyś, naprawdę. No patrz, już biegnie.
No, hej!
WNES, masz tu kompas, jakbyś nie wiedział, gdzie biegniesz. Wiśnie!
A może go muszę...
Cherry kolekty, musisz 3 kolekty.
No, nie dam rady go jakoś karmić tym, żeby go zwabić albo cokolwiek.
No po co ty chcesz go zwabiać?
No bo żeby mnie nie gonił!
No to wtedy by cię gonił, jakbyś go zwabił. <laughs> Co?
No! Ale nie, chodzi mi o to, że dajmy, że dolatuje do mnie, daję mu w mordę czereśnie i już nic nie mówi.
No. Czemu ty, kurde, tak robisz? Jest! Widzisz, ona po ciemku też widzi. No nie, i co? I teraz ja będę się bardziej bać wyjątkowo dzisiaj, tak?
Będziesz miał podsłuch, jak i zarówno z obu stron, i z góry, i z dołu, wszędąd, kurde, będziesz miał.
Jak na VHR-ach bym grał.
No przesuń się trochę.
Nie!
<laughs>
Co ty mi na łeb założyłeś? Zostaw mój beret. Mam jedną. No ona jest tu gdzieś za mną, ta
Tamina!
Ty jesteś stamina.
<laughs>
Te dźwięki mnie wkurzają, stary. Sam dźwięk, jak jesteś skupiony na grze, nic nie idzie. Sam walony dźwięk jest w stanie zmieść z krzesła nawet Andrzeja. Patrz, bez dźwięku nie przestraszę się, nie ma szans. Zobacz. A, checkpointy sobie można stawiać. Patrz, bez dźwięków nie ma szans, nie przestraszę się, bo najbardziej na mnie dźwięki działają.
No i bo zajedziesz tego chłopa.
Chyba se kurzy fajeczki.
Ej, chyba dasz radę iść po cichu. Jakoś.
Nie, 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 dobra. <laughs> O nie, ja to wytnę.
<laughs> Dajcie, dajcie co mówił.
Zamknij.
Dajcie co mówił wcześniej, dajcie, dajcie, śmiało.
Nic nie mówił, nic nie mówił.
Montażysta Maciek, daj to co było wcześniej.
Patrz, bez dźwięków nie ma szans, nie przestraszę się, bo najbardziej na mnie dźwięki działają. Piotrek, musisz mi szybko mówić lewo, prawo, dobra?
Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo.
Ale czekaj, czekaj, nie, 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 teraz, bo ja jestem w labiryncie, nie wiem gdzie iść, powiedz gdzie mam iść.
W lewo.
No to ci powiem. <laughs> Prawie lewo wyszło. Zostałem zaatakowany przez jakąś jadaczkę. Dobra, rozmawiajcie dalej, ja musiałem mieć pomocy troszkę.
Dobra, Piotruś, co tam?
Siłkownia o której?
O której idziemy na siłkownię? Prawie, no.
Znaczy ja pierw muszę i tak zmontować, nie? Także jak chcecie idźcie wcześniej, a najwyżej potem albo se sam zrobić.
O której byś szedł, powiedz mi?
Pewnie 20 z kawałkiem bym był ready.
No to już to.
Chcesz pozdrowić widzów? To ja mówię. Chcesz pozdrowić widzów z... Ej! Nie mogę się wysłowić! Chcę...
Subskrybujcie Rembola, bo jak nie, to będzie mu przykro i będziecie złymi ludźmi.
Tak, nie róbcie tak. Znaczy róbcie, w sensie zasubskrybujcie. <laughs> Zapomniałeś jak się mówi? Posłownik ci sięgnąć czy co? Dobra mordeczki, dziękujemy wam za obejrzenie tego odcinka.
Ej, powiem wam. Ja im tylko coś powiem!
Dobra, to powiedz.
Chcę im tylko coś powiedzieć!
Jak dobijecie 10 tysięcy, 10 koła lajków, subskrybujcie kanał, wbijajcie na nasze Instagramy, przede wszystkim na Patryka, bo musimy dobić 10 koła.
A! A!
No i co?
A tu 200, tu 200. Pokaż, pokaż, ja zakończę, chodź.
Ty zakończysz?
Chodź tu, chodź tu, no, usiądź. No, chodź bliżej. Dobra, kochani, trzymajcie się, bless!
I ain't feel the same. Get a grip on life. Several days I ain't feel the same.